No i sukmana, która, sukmana, którą tak, tak szybko trudno ubrać, no, trzeba by ją, no ileś to czasu zajmuje, ale chciałem, żebyście po prostu zobaczyli. Tu są odpowiednio guziki z takim przeplotem. To jest taka sukmana, gdzie występowała w rejonie Wolborza w zasadzie, no bo mówimy o ziemi piotrkowskiej, no jakby sam Piotrków niekoniecznie jest tą ziemią piotrkowską, <laughs> jeśli chodzi o ludowiznę, tak bym to powiedział. Tutaj troszkę inaczej, tutaj bardziej było związane z parlamentaryzmem, ze szlachtą, a, a, to, a jakby no ta ziemia piotrkowska możemy sobie przyjąć, że jest jakby wokół, czyli powiedzmy w rejon Łowicza, do Rawy Mazowieckiej, tutaj do Pilicy, czyli do rejonu opoczyńskiego i od y, południa gdzieś y, poza Radomsko mniej więcej. Jak coś, to proszę, proszę pomagać, łatwe słowa. A jo sobie podrygum, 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 z kowalową Jadwigą, Jadwigą, Jadwigą. A jo sobie podrygum, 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 z kowalową Jadwigą, Jadwigą, Jadwigą. Takie trudne słowa, pomóżcie. Spojrzał na mnie ten kowol, ten kowol, ten kowol, krzyknął od niej się odwol, się odwol, się odwol. Spojrzał na mnie ten kowol, ten kowol, ten kowol, krzyknął od niej się odwol, się odwol, się odwol. Kowola się nie bałem, nie bałem, nie bałem, a Maryjatką drygałem, drygałem, drygałem. Kowola się nie bałem, nie bałem, nie bałem, Maryjatką drygałem, drygałem, drygałem. Ale kowol w tej złości, w tej złości, w tej złości poprzetrącał mi kości, mi kości, mi kości. Ale kowol w tej złości, w tej złości, w tej złości poprzetrącał mi kości, mi kości, mi kości. Teraz drygać nie mogę, nie mogę, nie mogę, bo przetrącił mi nogę, mi nogę, mi nogę. Teraz drygać nie mogę, nie mogę, nie mogę, bo przetrącił mi nogę, mi nogę, mi nogę. A zresztą już nie drygum, nie drygum, nie drygum, bo się gniwum z Jadwigą, z Jadwigą, z Jadwigą. Do wojska me biorą, koszulami szyją.
Maryś moja, Maryś, występnuj ze miją. Maryś moja, Maryś, występnuj ze miją. Występnuj ze miją złotymi niciami, żebyś mnie poznała między ułanami, żebyś mnie poznała między ułanami. Jak ja odjeżdżałem, to ojciec mnie wołał. Wróć się, synu, wróć się, bom ja cię wychował. Wróć się, synu, wróć się, bom ja cię wychował. A ja się nie wrócę, tatusiu kochany, bo ja w wojsku służę i idę w ułany. Bo ja w wojsku służę i idę w ułany. To było o chłopaku, jak żeście usłyszeli, który się wybiera do wojska. Wszystka moja nadzieja u Boga mojego. Nie boję się nieszczęścia ani smutku żadnego. Ufam miłosierdziu Jego, że mnie pociesy grzesznego. Mam w nim nadzieję. Ucierpiał za nas rany Zbawiciel kochany. Do krzyża był przypięty, ach mój Jezus święty. Przez niewinne męki Twoje racz odpuścić grzechy moje. O to Cię proszę. To są basy, charakterystyczny instrument dla centralnej Polski. Trzystrunowy, technika gry Gra się na pustych strunach. W związku z tym mamy trzy tonacje, czyli jakby nie za wielki wybór. Ale co jest charakterystyczne? Ten instrument basy jest to instrument rytmiczny, nie melodyczny, pomimo że ma struny. Brzmienie, no to tutaj pani Halina zaprezentuje. Różne rytmy, różny sposób wydobywania dźwięku. Charakterystyczne jest to, że nie gra się poprzez skracanie strun, czyli gra się na pustych strunach.
Ja może dodam, że to granie na pustych strunach to oznacza, że się nie gra po prostu lewą ręką. No bo skracać struny. No i to są takie, takie tonacje.
Czyli typowy rytm oberkowy. Zaczynamy.
O,
Na trzy, na dwa.
Na dwa, spróbujemy na dwa. To jest polkę się tańczy na dwa.
Podstawowe rytmy.
Graj, graj.
Jak macie, jeżeli macie porównanie dźwięku z tej stalki z trójkątem, to jest ten dźwięk bardziej wyrazisty. I różnego rodzaju rytmy. No mówię, Jak już mówiłem, jeżeli o skrzypce, jest całkowicie, całkowicie inny odbiór, bo skrzypce są podstawowym instrumentem. To, to są wszystko, to są wszystko dodatki. Zobaczcie, jaki jest ciekawy smyczek. Smyczek nie, nie, nie był zrobiony w ten sposób, że ktoś sobie uciął kawałek kija i go nad parą wygiął, tylko chodzi po lesie, szuka kijów czy gałęzi, które są w naturalny sposób wygięte. W związku z tym on się później w ogóle nie odkształca. No ale żeby taki znaleźć, no trzeba trochę gdzieś pochodzić, prawda? Teraz może jeszcze powiem o instrumencie nie z naszych stron, ale dość, dość ciekawy. Jest to harmonia polski, polska trzyrzędowa, ale jeszcze charakterystyka dwudziestoczterobasowa, bo później już były większe ilości basów. Brzmienie jest niepowtarzalne. Nie, nie usłyszycie w żadnym akordeonie, w żadnej muzyce, nie wiem, jakichś klawiszy i tak dalej. Jest po prostu jedyne w sobie. Ja to mówię, że to jest taka prymitywna kaczka. No ale... Harmonia pedałowa. Wiadomo, łowickie, wiadomo, nie wiem, górale, krakowskie, opoczyńskie, może sieradzkie.
Opoczy, opoczyński.
No a ziemia piotrkowska była troszkę inna. No to ja się staram, że tak powiem, to propagować, więc jeszcze na zakończenie tej ziemi piotrkowskiej. Znamy dalej troszeczkę. Z góry jo jadę, jo jadę, z góry jo jadę, jo jadę. Stoi karcma otworzono, to nie jo jadę, bodejcie. Stoi karcma otworzono, to nie jo jadę, bodejcie. Dum jo kunikowi łowca, dum jo kunikowi siana. A sam pójdę do karcmiska, będę tańcował do rana. A sam pójdę do karcmiska, będę tańcował do rana. A zagrojta muzykanty, bo bierze ta grosz galanty. Jak pieniądze to bierze ta, a jak zagroć to nie chce ta. Jak pieniądze to bierze ta, a jak zagroć to nie chce ta. A zawrócę od komina, a uwozy, który nie ma. Jest tam Kaśka i Maryśka, i no mojej Zośki nie ma. Jest tam Kaśka i Maryśka, i no mojej Zośki nie ma.
Karczmareczko, dej gorzoły, przyprowadzę jutro woły. Jak nie białe, to czerwone, jak nie swoje, to kradzione. Jak nie białe, to czerwone, jak nie swoje, to kradzione. W karczmie grają ino grzelcy, a jo idę bez pieniędzy. Ni pieniędzy, ni woreczka, bo zabrała karczmareczka. Ni pieniędzy, ni woreczka, bo zabrała karczmareczka.